Dzień dobry, witam wszystkich w testowaniu na tapecie. Dzisiaj będę testować zapach, który mi od jakiegoś czasu już chodzi po głowie, a jest to taki oto zapach Michael Kors Sparkling Blush. Otwieram niniejszym próbkę i będę tradycyjnie psikać moje nadgarstki. Próbka jest też różowa, pastelowa, cukierkowa. Psikamy. Już czuję ten zapach. Słodko-różany, trochę cytrusów, trochę białych kwiatów. Cytrusy na pewno, róża, może liczi. Jakaś taka nuta jest podobna jakby liczi. Zobaczę, czy jest coś na opakowaniu napisane w środku. Dla kobiet, które wiedzą, jak błyszczeć. Okej. To wiele nam mówi, <laughs> no nie szkodzi. Dobrze, zapach sobie już się zaprzyjaźnia z moim pH, z moją skórą, a ja chciałam Wam dzisiaj pokazać mgiełkę Bielenda Hydra Care, mgiełka kokos i aloes do twarzy i ciała, do cery odwodnionej. Tonizuje, nawilża, odświeża, zostawia delikatną mgiełkę zapachową. Uwielbiam po prostu tą mgiełkę. Ja ją stosuję często, gęsto, wieczorem jak już po prostu padam na pysk, za przeproszeniem, nie mam na nic więcej siły, na żadną pielęgnację, nic takiego. To po prostu po myciu, po peelingu tylko robię tak. I już cera jest taka nawilżona, odświeżona i mogę zalegnąć w łóżku. Stosuję ją również pod makijaż. Moim zdaniem jest całkiem niezłą bazą, tylko że trzeba poczekać, aż ona się wchłonie w skórę, ponieważ, no wiadomo, jak to mgiełka, zostawia taką no, dość mokrą powłokę na twarzy. Sparkling Blush. Ostatnio szukałam ofert tego zapachu, ale coś kiepsko właśnie już z tym zapachem. Ciężko go dostać, bywa dostępny, natomiast rzadko, w niezbyt wielu sklepach. Drugim takim zapachem Michaela Korsa limitowanką jest Sky Blossom, na którą poluję i w której i do polowania, <laughs> na którą zaangażowałam jeszcze moją siostrę, która mieszka w Anglii. I ona mówi, że tam jest dostępna w sieci, bo stacjonarnie też nie bardzo. No i w sieci znalazła jakąś ofertę 100 ml za 47 funtów. No nie wiem, nie wiem, muszę to przemyśleć. Dobrze, a wracając do naszego makijażu, już się wchłonęło wszystko. Dzisiaj jest moja cera niestety od jakichś 2 tygodni pozostawia dużo do życzenia. Są zmiany takie, przebarwienia, jakieś wypryski, sprawy hormonalne po prostu. Więc myślę, że sięgnę po All Hours Yves Saint Laurent, taki oto podkład w kolorze B30. Nałożę go sobie na grzbiet dłoni i glamshopową gąbkę zaprzęgnę do współpracy. O, i nałożę w ten sposób na twarz. Ojejku, nie wiem, czy wy też tak szalejecie w sprawie tego koronawirusa, bo teraz to jest istne szaleństwo. Nawet moi znajomi, których bym o to nie podejrzewała, dali się w to wciągnąć. Wiecie, ludzie organizują jakieś zapasy suchych produktów i tak dalej, i tak dalej. No nie wiem, mnie to jakoś specjalnie nie rusza. Może jestem osobą beztroską, chociaż nie wiem, nie powiedziałabym, ale nie sądzę, żeby ta sytuacja zmuszała do gromadzenia jakichś, nie wiem, wielkich zapasów jedzenia. Śledzę też różne grupy internetowe i tam babeczki wstawiały nieraz zdjęcia półek gdzieś w ich okolicznych sklepach i faktycznie produkty są wymiecione. Ja jestem po prostu w szoku. Nie wiem, jak wy się na to zapatrujecie? Boicie się tego koronawirusa czy nie? Bo wiecie, ja się tylko cieszę, że <laughs> jak miałam taki napad jakiegoś innego wirusa raczej w okolicach grudnia, stycznia, to jeszcze wtedy nie było tego wielkiego szału na koronawirusa i nikt się do mnie nie doczepiał, bo kaszel miałam po prostu straszny, gruźliczy, napadowy i <clears throat> no cóż, można by było mnie podejrzewać o jakieś problemy z koronawirusem. Trochę przeciągnę sobie na szyję, bo ten podkład jest trochę żółty. On ma żółte podtony i odcinałaby mi się trochę szyja od niego. Troszkę koło uszu. Dobra. Ale jak widzicie, całkiem nieźle sobie poradził z tymi moimi przebarwieniami, różnymi wypryskami, więc krycie ma naprawdę bardzo dobre, tylko moim zdaniem trzeba trochę uważać, bo on wysusza skórę. Do tłustej skóry jak najbardziej, do tłustej cery bym go polecała. Tutaj mam korektor Sephora, ten taki kultowy High Coverage Concealer w odcieniu 20. 20, tak. To jest 20. Nałożę go sobie tutaj pod oczy. Barwy wojenne przywdzieję. No, także wracając, dzisiaj też jedziemy na jak co sobota na zakupy spożywcze. Ciekawa jestem, jaki widok zastanę w moim Auchan, ale w tamtym tygodniu nie było jakiejś tragedii. Co prawda rzeczywiście, trochę jakby makaronu było mniej, trochę kasz, ale nie na tyle, żebym tak bardzo zwróciła na to uwagę, bo dziewczyny, tak jak mówię, no wstawiały zdjęcia półek, które były całkowicie puste. Wiecie, tam gdzie jest napisane makaron, kasza, no to świeciło wszystko pustkami, nie wiem. Może tylko we Wrocławiu nikt się nie przejmuje. Na czele ze mną zresztą. No, dobra, tutaj jeszcze powklepuję trochę.
Ok. Bardzo fajny korektor, ale nie powiedziałabym, że on ma jakieś naprawdę takie wybitne krycie w stylu tej Hudy Beauty, concealer, jakiś tam high coverage. Nie wiem, czy to była taka nazwa, kamuflaż albo Tarte. To nie jest ten typ krycia. To jest mniejsze krycie, natomiast całkiem dobre, naprawdę. I nie widać go tak. On tak nie wysusza skóry pod oczami. Bardzo dobry korektor. No i też nie w jakiejś bardzo zaporowej cenie. Jeżeli chodzi o puder, to dawno nie używałam mojego kochanego Diora. I to jest puder 020 Diorskin Nude Air. Super jest ten puder, ja go bardzo lubię, chociaż cena już nie jest, się zadymiło, nie jest taka zachwycająca. Wysypię go troszkę na wieczko i nałożę go gąbką, bo wtedy fajny blur się robi. Jak się gąbką nakłada puder, tak wklepuje, to on fajnie ukrywa pory. Taki myk mam, który mi się sprawdza. No, także tak to wygląda z koronawirusem. Dzisiaj znowu jakoś deszczowo, nie wiem, człowiekowi nic się nie chce. Ostatnio w ogóle cierpię na jakiś niedobór energii, wszystkiego. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Z czego to wynika, bo to już się ciągnie gdzieś z drugi miesiąc. No i podejrzewam, że mogę łączyć to też trochę z lekami, które odstawiłam, ale nie wiem, nie wiem. No zobaczymy. Dobra, i jeszcze trochę omiotę pędzlem biedronkowym. Wezmę pędzel biedronkowy i jeszcze tak o, sobie tutaj dla, wiecie, dla pewności, że wszystko gra, omiotłam. Dobra, teraz wypadałoby trochę podrysować brwi, ale tym Was nie będę zanudzać, wracam za chwilę. Ok, wracam już z podkreślonymi brwiami. Jak zwykle w ruch poszła pomada Wibo Eyebrow w kolorze Dark Brown, dwójeczka. No i pędzel Zoiwa, Coiwa, Zoewa, ja wolę Zoewa. Do brwi mój nieśmiertelny 322. Super sprawa. A teraz coś skwaśniał mi ten zapach na nadgarstkach. Albo mi się miesza po prostu z tym, który mam na sobie. Nie wiem, o co chodzi. Teraz chciałam Wam zademonstrować paletę Makeup Revolution z serii Precious Stone. I to jest paleta o nazwie Emerald. Brokatowe opakowanie, tył czarny z numerami cieni, a w środku duże lusterko, ale ja je troszkę zakryję. <clears throat> I cienie, jak widzicie, w kolorach takich, no, zieleni różnych, brązów trochę, zieleni, jeden ma taka czerwień brokatowa, foliowa. Bardzo ciekawa paleta, bardzo ją polubiłam.
Dostępna myślę, że teraz jeszcze stacjonarnie na eZebra można znaleźć. Ja zresztą linki wszystkie umieszczam jak zawsze pod spodem. Można kliknąć, można kupić, jak ktoś ma ochotę, a jak nie, to nie. Nabiorę sobie najpierw cień taki brązowy o nazwie Chromatic pędzlem od Rihanny Fenty Beauty w załamanie powieki i troszeczkę w zewnętrzny kącik, żeby zaznaczyć kontur oka. Przejadę też troszkę na dół, żeby było szybciej. Wiosenny jest ten zapach, Sparkling Blush, zdecydowanie świeży, wiosenny, kwiatowy. To jest ta kategoria, mimo że moim zdaniem, nie patrzyłam w nuty, zawiera cytrusy, ale to w otwarciu. Później przechodzi w fazę kwiatową, różano-jaśminową, znowu według mnie. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. Ale tak jak mówię, na tym etapie trochę mi skwaśniał na nadgarstku. Wyczuwam jakąś taką kwaśną nutę. Nie wiem. Może, ale to mówię, może mi się mieszać z zapachem, który już mam na sobie. I podejrzewam, że tak jest trochę. I to mi trochę zniekształca obraz tego zapachu. Nie powinnam była się już perfumować, ale już to zrobiłam, czasu nie cofnę. <clears throat> Dobra. To by było tak z grubsza. Teraz może coś mocniejszego, ciemniejszego. Ciemniejszy brąz teraz pójdzie w ruch o nazwie Kyoto. Kyoto, ciekawe. W zewnętrzny kącik go wpakuję, tak go wklepuję po prostu bardziej. Naprawdę bardzo polubiłam tą paletę. Kiedyś myślałam, że nie lubię zieleni na oczach. Okazało się, że lubię i całkiem mi one pasują, te zielenie. Także wiecie, rozumicie. Trzeba próbować, a nuż się jednak przekonamy do czegoś, co wcześniej uważałyśmy za kompletnie B. I jeszcze tutaj troszeczkę zjadę na dolną powiekę, zewnętrzny kącik, żeby połączyć górę z dołem. Porozcieram to z tym poprzednim cieniem. Trochę, dobra. Wjadę też w załamanie. Wrócę do tego poprzedniego pędzla, na którym mam jeszcze cień Chromatic, ten poprzedni. I powyżej rozetrę. Ok.
I teraz wypadałoby coś błyszczącego nałożyć. <clears throat> Myślę, że pójdzie tutaj cień indigo. Taki zielony. Albo pod niego jeszcze. A czemu nie? Zaszaleję. Taki mocno zielony. Zaraz Wam pokażę. Majestic. Cień tylko przykryję sobie. Ojejku. To lustro, bo strasznie oślepia. Ten zielony nałożę na środek powieki, a później nałożę na niego ten indigo. Mam taki plan. Nie wiem, czy dobry, czy niedobry. Spróbuję. No dobra, to wezmę jakiś płaski pędzel. Może taki. I ten matowy Majestic pójdzie najpierw. Ok. Intensywnie, nie powiem. Ale jak szaleć, to szaleć. Idź na całość. Kiedyś był jakiś taki teleturniej, nie wiem, czy pamiętacie. Czasami się trzeba wyrwać, wiecie, z bezpiecznych okolic. No i iść na całość. Dobra. I tym zielonym jeszcze na dół zjadę, bo tak mnie korci. Później to porozcieram też tą dolną powiekę. Na razie tylko nakładam po prostu cienie. No dobra. To by się tak prezentowało. I wiecie co? Chyba tym samym pędzlem. Chociaż nie, bo błyszczące cienie to lepiej palcem. Ten indigo nałożę palcem. O. On nie jest jakiś wybitnie błyszczący, natomiast połysk daje. Nie można mu tego odmówić. Nałożę na ten. Okej. Kurczę, ale zielono, ale zielono, normalnie jak liście wiosną. Prawie. Dobra, ale ciężki w sumie, taki ciemny ten makijaż wychodzi. Okej. I jeszcze na połączenie tego brązu z tym cieniem dam inny. Vivid może. Vivid. Niech będzie. Cześć Vivid. Dobra, będzie Vivid. Najwyżej pożałuję, a może nie? Nie, no to wszystko się w miarę ze sobą komponuje kolorystycznie, więc wielkiego tutaj ryzyka to znowu nie ma, nie przesadzajmy. Okej. Nawet fajnie, nawet nieźle.
Będę miała paluchy oczywiście usmarowane tym wszystkim. I też na ten płaski pędzel poprzedni też ten cień błyszczący dam. Wybaczcie moje miny i w ogóle, ale ja tak już mam. Ten typ tak ma. Ok. Wezmę jakiś pędzel czysty, tą górną granicę cieniowania rozetrę, żeby nie było widać właśnie granic między czystą, powiedzmy, skórą, a cieniowaniem. I tak samo tutaj te cienie porozcieram. Ok. Pomieszam ten brąz, który jest na zewnętrznej części oka, z zielenią trochę. Dobra, wezmę jeszcze inny czysty pędzel. Te białe z białymi trzonkami to są pędzle z zestawu Jessup. Bardzo fajny zestaw. No i jak to Jessup w rozsądnej cenie. Nie jest to drożyzna żadna. Jak znajdę gdzieś podobny zestaw, to dam linka też na dole. A jeszcze tutaj trochę się pobawimy w roztarcie. Dobra. Wrócę do tego pierwszego pędzla z tym cieniem Chromatic. I tutaj znowu porozcieram granicę, żeby ten zielony też się wtopił trochę w brąz w załamaniu powieki. Ok. Wypadałoby coś dać do wewnętrznego kącika. Teraz wychodzi piżmo jakby z tego zapachu troszkę. Coś jakby białe piżmo. Nuta drzewna trochę. Ciężko powiedzieć. Może trochę paczuli, ale nie jakiejś ciężkiej. To nie jest ciężki zapach. To jest jednak przewaga takiego wydźwięku świeżego, cytrusowego, cytrusowo-kwiatowego właśnie w tym zapachu. Dobra, wewnętrzny kącik potraktuję też pędzlem Jessup. Zobaczcie na moje palce. I cieniem jasnym, może Heaven albo Astral. Astral. Będzie Astral. I wewnętrzny kącik będzie astralny. Niech będzie, że astral. Okej, okidoki. Poszedł astral, ale zielono. Uhuhu. Dobra. Naprawdę bardzo fajna ta paleta jest. Tam jest w ogóle jeszcze fioletowa chyba. Taka szaro-neutralna. I czerwona.
Tak, fioletowa, czerwona, taka szara i ta zielona chyba w tej całej serii Precious Stone. Mi tak na początek właśnie ten Emerald wpadł w oko. Mówię, a za tą cenę, wiecie, to nie jest cena Huda Beauty, żeby nie skusić się. A jeszcze w jakiejś promocji, pamiętam, kupowałam chyba to w Rossmannie było? Chyba w Rossmannie było. Dobra, jeszcze tutaj trochę połączę. No i <clears throat> okej. Może zewnętrzny kącik jeszcze troszkę wzmocnimy Kyoto. Kyoto wraca do łask. Jeszcze raz nakładamy Kyoto, żeby się nie obraził, że go już nie chcemy. Nieźle plotę. Na palcu jeszcze mam trochę tego zielonego cienia, więc jeszcze raz tutaj łączę po prostu ten matowy cień z błyszczącym. No i dobra, bawić mi się dalej nie chcę, powiem szczerze, tymi cieniami. I wyczyszczę trochę usta, chociaż niewiele dzisiaj mam podkładu, ani pudru, naprawdę, jak ja to zrobiłam. Hi Go Pro. Dobra, tutaj troszkę te zewnętrzne części od razu powycieram. Dobra, i wypadałoby jakiś tuszu, trochę tuszu tylko nałożę, dlatego że będę przyklejać sztuczne rzęsy. Tusz to mój nieśmiertelny Eveline Volume Celebrites, tak on chyba się nazywa, czarny. I nakładam go, bardzo go lubię, on nigdy mi nie skleja rzęs, on bardzo długo jest świeży. No i co? No i ma świetną cenę, kurczę, no, czego chcieć więcej. Nie ma się do czego przyczepić. No, nakładamy. Jest coś w tym zapachu Michaela Korsa. Naprawdę ja go widzę u siebie właśnie wiosną i latem. I myślę, że gdzieś zapoluję. Ale cały czas właśnie ten Sky Blossom mi chodzi po głowie. Nie wiem, nie wiem. W sumie w tym miesiącu są moje urodziny, okrągłe urodziny. Więc może, chociaż też z tymi urodzinami to jest trochę wydatków, bo organizuję imprezę w klubie ze znajomymi i to też wiadomo, troszkę środków pochłonie. W sumie już pochłonęło trochę, bo za rezerwację już zapłaciłam, więc nie wiem, jak to będzie, ale najwyżej sobie odbiję w przyszłym miesiącu.
Zobaczymy. Zobaczymy. Co nagle to po diable. Czasami wolę zaczekać, po prostu dobrze potestować coś, niż później tak sobie myśleć, a mogłam tego nie kupować, w to miejsce kupić coś innego. A wiecie, w pewnym wieku zaczęłam się robić rozsądną. Nie, no to taki żarcik z mojej strony, bo do rozsądku to jeszcze mi trochę brakuje. Może za 10 lat. O tym pomyślę. No dobra, na razie tyle o ile. Wezmę klej Duo i przykleję rzęsy. Moje ulubione, takie codzienne w zasadzie, bardzo naturalne. Demi Wispies Ardell. Mam taki czteropak, tak, cztery pary rzęs tutaj jest. I też dam Wam linka na dole, jakby ktoś chciał. To naprawdę warto, bo to są takie codzienne rzęsy, one nie robią spektakularnego efektu, a bardzo ładnie modelują oko. O, tak. No to do zobaczenia. No i wracam już z doklejonymi rzęsami. Przypominam, Ardell Demi Wispies, czteropak. A teraz wypadałoby dodać kolorów trochę do mojej białej twarzy. I użyję tutaj Cheekleaders Benefit. Bardzo fajna paleta, nad której kupnem zastanawiałam się bardzo długo, ale ją kupiłam i mi służy już długi czas. Wybiorę może cień, bronzer Dallas. Taki chłodniejszy trochę, Hula jest cieplejsza, a ja wolę w tym momencie, kiedy jestem dość blada, jednak ten taki bardziej neutralny niż ciepły bronzer. I zaznaczę sobie swoją facjatę. Przypominam tym, którzy jeszcze nie widzieli, nie wiedzą, że pozbywam się kilku, kilku flakonów perfum z mojej kolekcji. Zostało chyba 8 do sprzedania. Mój nick na Allegro to jest golgie1980. Zostawię Wam mój nick pod spodem też w opisie filmu, więc można sobie zobaczyć. A nuż coś Wam się spodoba, coś będziecie chciały, chcieli kupić i każdy będzie zadowolony. Ja i Wy. Dobra, jeszcze żuchwa. Trochę czubek nosa. Tutaj to zagłębienie, a jeszcze trochę dodam, jak szaleć to szaleć. Jeszcze trochę boki twarzy. Zapach jest urzekający moim zdaniem i ma jak na świeżaka dość dobre parametry. To nie jest moje pierwsze wrażenie, ja do niego już podchodzę jakiś czas i naprawdę stwierdzam, że ma dobre parametry jak na świeżaka. Także wart jest uwagi.
Flakonik też ma uroczy, taki, szkło jest przeźroczyste, ale w środku ten płyn jest różowy, ma złoty korek, taki kwadratowy. No naprawdę bardzo, bardzo fajny, bardzo ładny. Dobra, a róż wszystkie naraz pomieszam po prostu, wszystkie jakie są w opakowaniu. California Tickle in Dandelion. Więc pojeżdżę pędzlem, pojeżdżę, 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 tak sobie przez tą trójkę. No i naniosę sobie na melico. No. Powiedzcie, czy macie ten Sparkling Blush, co o nim sądzicie, czy testowałyście? Liście? No, bo mi się naprawdę podoba i chodzę za nim, ale nie wiem, czy od razu go kupię, bo wiecie, no ja mam, moja lista jest zawsze never ending i po prostu są rzeczy ważne i ważniejsze. A nie wiem, czy on jest dość wysoko, żeby już teraz dołączyć do moich zapachów. Dobra, wezmę jeszcze meteoryty, scalę po prostu te wszystkie produkty, które natapetowałam na twarz, bo inaczej tego nie określę. Wezmę pędzel do pudru po prostu, nie ten do meteorytów, bo już mam i tak z tych kulek zrobiony proszek, więc to już jest po prostu taki puder, no. Bo już kulki wszystkie obróciłam w pył. I tak to się prezentuje. I jeszcze coś bym na twarz nałożyć, w sensie na usta, na twarzy już jest dość. Wezmę z tego kalendarza adwentowego Glamshop produkty. Boże, te włosy mi wszędzie już lecą. Konturówka Glamshop, naturalna chyba, czy idealna moim zdaniem. Nie moim zdaniem, tylko tak się nazywa, idealna. To jest bardzo fajna, właśnie idealna konturówka. Naturalny ma kolor, podkreśla po prostu tylko w zasadzie kontur i ten kolor jest zbliżony do naturalnego koloru ust. No i do tego nałożę jeszcze ten błyszczyk też z kalendarza. Nie wiem, czy te kalendarze jeszcze są, może gdzieś na wyprzedaży jeszcze w Glamshopie. Jak znajdę, to Wam podlinkuję, bo to naprawdę fajny produkt. Dobra. I zamilkłam. Nareszcie. Okidoki. Kontur jakiś tam jest. I nałożę ten błyszczyk do ust Glamshopowy. Nude Glam się nazywa.
Ciekawe, czy te produkty w ogóle wejdą na stałe do oferty sklepu. Byłoby fajnie, bo są dobrej jakości bardzo. Jeszcze miałam taki bronzer od Hani, też świetny, ale chyba go już zużyłam. Albo odłożyłam, bo za często używałam, bo świetny był. Chyba chłodny brąz? Jakoś tak? Czy chłodny po prostu się nazywał? Bardzo fajny. Dobra. Tak by się to prezentowało. Całkiem nieźle. Moim skromnym zdaniem. Patrzę jeszcze w lusterko. No, dość ciekawy jest ta zieleń na powiekach moim zdaniem. A zapach jest zdecydowanie na wishliście, nie odpada z niej, więc muszę coś zrobić, żeby go w końcu nabyć. No. Zapraszam do sprawdzania linków pod spodem, do komentowania, co sądzicie o tym zapachu, co sądzicie o koronawirusie. Porozmawiajmy. No i życzę wszystkim udanej soboty. Pozdrawiam.